Hejo, witamy w kolejnym odcinku z Undertale. I no, zbliżamy się ku końcu naszej, no chyba ścieżki. Dobra, to ja przygotuję rzecz, która będą potrzebne. Bandaż, nożyk, rzucona tarta będzie mi potrzebna, ciasto tofi, patelnia wyrzucę, kapelusz konwoju, stary tutru, baletki, twarzowy, legendarny legend, baletki, nożyk, makaron insta. Chyba, no, no, wezmę baletki, <laughs> bo zawsze mi coś dadzą. Dobra, idziemy do Sansa. Chodź, pokaż się Sans. Ach, jest nasza. Heja. Miałeś dużo na głowie, co nie? No, więc mam do ciebie pytanie. Moment. Czy wierzysz w to, że nawet najgorsza osoba może się zmienić? Za każdym, że każdy może stać się kimś dobrym, jeśli tylko spróbuje? Hehe, w porządku. Dobra, mamy lepsze. Chcesz mieć poważne kłopoty? Bo jeśli wykonasz jeszcze jeden krok, to naprawdę nie spodoba ci się to, co się stanie. Przygotowany jestem, kolego, no trudno, wybacz, stara panienko. Właśnie dlatego niczego nie psuję. Na zewnątrz mamy piękny dzień. No, rzeczywiście. Słońce świeci. Tak, śpiewają. Oczywiście. I takie jak te dzieciaki, dzieci takie jak ty powinny się smażyć w piekle. Walczyłem już z tobą kiedyś. Hm, sam szybszy. A, omijasz moje ataki. Dobra, tak walnę teraz.
Dobrze idzie. Zależy, jak na nie grałem. A ja was wiem, że to tam było. Faza pierwsza skończona. Hmm. Jest to tak. Ja ci coś tajemnie kłamę. Kupię sobie poczekaj sobie. Dobrze, będzie łatwo.
Mam tutaj tylko. Chyba o finał. Wow. Za pierwszym razem mi się udało. Widzicie? Za pierwszym razem. Jeju. Ale fajnie. No i co teraz? Wygibałem cię. To jest nic. Wiem, o jakie ataki ci chodzi. Hmm, tak, to tam nic mi nie pomoże. Nie, chłopiec, wiem, że to i w jednej po prostu mnie zabijesz. Więc e, stwierdziłem, że twoja runda nie będzie jej na nawet jak to jest. Nie. Nie. Nie!
Tylko się nie znudź. Okej. Coś sobie nie Więc okej. Więc zamierzam nie robić nic. Zamierzam robić nic. Raz do dziś. Jeśli nie ma żadnego wyjścia, więc według mnie najbardziej zdeterminowaną rzeczą to jednak całkowicie się poddać. No i... E, nie robi co zło mi nic poza tym. Widzicie? On zaczyna zasnąć. No. Śpi, śpi, panie gdzie? Bo to jest... Musi się odpocząć. Ech, ale za pierwszym razem musiało mi się udać. Może prześlę jeszcze kolegę. No, dawaj, zamykaj oczy, zamykaj oczy. Zamyka oczy, zamknij oczy. Chcę zobaczyć to tajne z, z. Teraz możemy. Ciągnijmy do tego. Aha. No, come on, come on, come on, come on, come on. He, tylko sobie myślałeś, że to... Coś mówiłeś? Bo, do, bo już nie masz. Krew ci leci? Czyli to, to na tyle, co? Po prostu nie mów, że cię nie ostrzegałem. Nie ostrzegałem. No cóż, idę do Grillby'ego. Ach, dopiąłem swego. Papyrus, chcesz czegoś? Czegokolwiek? Level dwudziesty! Ach, dopiąłem swego. Ach, to była trudna walka. Nie powiem. Nie powiem, że była łatwa. No, ale zostawiamy dwa zakończenia, zakończenie genocide'u na koniec. Na razie. Widzimy się niedługo.